Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zaczynamy w stajence. Szybko muszę założyć baranom, ponieważ lecę szybko po nie do pola, bo idzie nawałnica. W końcu może poleję. W ostatnim odcinku mówiłem, że będzie chyba lało, ale to przeszło bokiem i nic z deszczu. To tą resztkę siana sobie zgarnę, dam im, a na wieczór jeszcze sobie zrzucę, żeby miały. Na razie im styknie. Wodę jeszcze donieść później. A teraz szybko zamknąć kury, aby mi nie uciekły, jak bramkę otworzę. Jest parno, jak nie wiem. Wiatr wieje. Już wam pokażę. O, od dołu idzie czarno. Więc będzie nawałnica. Sobie kury zagonię. Teraz niechętnie będą szły, bo jeszcze za wcześnie na zamykanie, ale to ino na chwilę, żeby mi nie uciekły, jak otworzę bramkę do zganiania owiec. Dobra. Łazić. Na chwilę. Musicie tu posiedzieć. Jest dziesięć kurek, kogucik siedzą. Dobra, teraz sobie tu otworzę, aby prosto kury, kury, owce tutaj wbiegły. Zobaczycie przy okazji, jak one lecą do stajni. Dobra, otwieram. Widzimy się na działce, jak już tam dojdę. Wiatr się poruszył mega, idzie ciemno od dołu, więc miejmy nadzieję, że w końcu poleje. Dochodzimy już do pola. Nie ma czym normalnie oddychać, takie ciężkie powietrze, takie duszno. Ale to miejmy nadzieję poleje i w końcu się orzeźwi to powietrze. Normalnie za duszno na tym polu jest. Zaraz sobie barany wezmę, tylko idę jeszcze zamknąć foliak. Byli dzisiaj złomiarze, jeździli po wsi. Dałem im ten piec, co tu był stary, i kilka takich siatek, po kawałków siatek, co pozostawało, więc sobie też to wzięli. To niepotrzebne, ma leżeć, to niech biorą. Dobra, lecimy zamknąć. Tu jeszcze zostało tyle siana takiego ladacego, co tu zostało po kostkowaniu, więc to sobie tutaj zużyłem.
Tutaj zamkniemy. Pokażę wam jeszcze na szybko, jak to wygląda tutaj. Wszystko, papryka idzie w górę, pomidory. Tutaj sobie będę musiał widłami przytrzasnąć tą otulinę, żeby to nie zwiało. I zamkniemy sobie jeszcze szklarenkę. O, tu już fajnie pomidory idą w górę. Tam ogórki też się już pną. Tutaj już jest pierwszy pomidorek koktajlowy. Fajnie idzie w górę. Tu ogórek jeszcze jeden. Szczypiorek po boku. Tu następne ogórki koktajlowe, pomidory koktajlowe. Niech sobie rośnie wszystko. Na wieczór jeszcze tu przyjdę, podleję to w szklarni, bo tu z yy, na wierzchu nie trzeba będzie, bo może już w końcu poleję. Ziemniaki u mnie takie yy, zaczynają kwitnąć. Tu na tym kawałku u mnie, tych czterech rządkach takich małych, nie ma stonki. Jeszcze tu może nie dowiedziała się, że tu są ziemniaki, ale tam u mamy to już jest, są młode stonki, nawet wyszły, więc lipa. Pietruszka zaczęła wschodzić po marchewce, szkoda gadać, nie ma nic. Tak samo fasola i no parę krzaczków. Dynie fajnie mi się rozrastają. Eee, tutaj już się pną. Te od Anki. Ania może zobaczyć, jak u mnie <laughs> rosną. Może nie najlepsze, ale jakie takie już długie. Fajnie idą. Zobaczymy, jak będą owocować. Tu są jeszcze kolejne, te co nadsadzałem. Fajnie idą. Codziennie podlewam. Dzisiaj może nie trzeba będzie. Tutaj patisony. Ogórki fajnie też idą w górę. Sporo ich teraz zeszło po tym nadsadzeniu, więc może coś z tych ogórków powinno być. Tu fajnie idą, poleję, to powinno się wszystko ruszyć do życia. Tu następne. Słoneczniki tak wyglądają. Też już fajnie idą w górę, poleję, to jeszcze większe będą. Dobra, ja lecę z baranami, bo już idzie coraz bardziej zawierucha, żeby mnie to nie chwyciło. Dobra, ja sobie otworzę owce i będziemy się widzieć, jak je będę zganiał.
Wszedłem jeszcze na chwilę do owiec. Tutaj nie wiem, czy wam wspominałem, jak nie daję im siana tu do paśnika i w stajni nie daję im za dużo siana też na wieczór. No cały paśnik dostają, ale nie taki ubity jak dawałem wcześniej, że napchałem ile tam wlazło. Tylko taki luźny paśnik cały dostawały i nie chciały trawy jeść w polu, bo tu też miały siano i nie dawałem im, przestałem im dawać tyle siana i teraz fajniej wypasają eee, tu tą łąkę, więcej tej trawy skubią, lepiej ją jedzą niż przed tym, jak dostawały tyle siana. Więc teraz siano się im uszczupliłem i tak samo owies z kukurydzą dostałem ino łopatkę, a na zimę dostawały dwie i pół łopatki, niekiedy trzy na tyle owiec. A teraz dostałem tego mniej. O, zobaczcie, jak się bodzie z bimbrem. Benia. Benia się teraz chyba yy, będzie goni albo będzie gonić. Zobaczcie, jak się pierą. O, boi się, woła matkę, ale Klara już go pomału zostawia, a Benia go goni. Ona się teraz chyba od nowa zaczęła, dostała rójki od nowa, bo widziałem, że Floki na nią skacze. O, widzicie? Skacze na nią, a ona nie ucieka, więc będzie miała rójkę. Tutaj im zgrabałem trochę z tego siana tutaj pod wiatkę, żeby miały sucho. No i teraz otworzymy, bo już idzie to czarno w naszą stronę. Oby polało. To szok, takie sucho. I zobaczycie, jak one będą leciały sobie do stajenki. Chwilę w lasku podsiedzą, podskubią yy, ostrężyny, bo lubią ostrężynę. O, teraz akurat yy, idą prosto do stajni. Trzeba je trochę nadgonić. One tam podbiegnę trochę. Same prosto lecą. Biegłem, ale nie dogoniłem ich. Za szybko mi tu wleciały, ale już prosto do stajenki poszły. No i siedzą. Masakra, nie nadążyłem za nimi.
Dzisiaj nie wiem, co im się stało, może przez tą pogodę wydarły prosto do stajni. A tak to wcześniej, jak je zganiałem, to popasły się jeszcze na ostrężynie. Chciałem wam to nagrać, ale dzisiaj od razu poszły do stajni. Może wyczuły, że idzie deszcz albo coś. Zobaczcie, jak fajnie sól oblizały. Takie rowki porobione. Jakby ślimaki ugryzły. Dobra, one niech sobie tu już siedzą. Teraz jest godzina już szesnasta. Więc dzisiaj już niech sobie siedzą kury. Jeszcze wypuszczę. Nie będę im tego chlewka teraz już zamykał, bo jak będzie padało, to sobie wejdą. No. Zobaczymy. Jak będzie padało, to wam jeszcze coś dogram. Pokażę wam, jak pada w końcu. Teraz widzę wiatr jeszcze większy się zebrał. O, może słychać. Widać po gałęziach. Jak nie będzie padało, to na tyle dzisiaj. Jak zacznie padać, to wam nagram. Więc do usłyszenia.